Kiedy ja spałem, to przez ten czas dwie inne kulki podjęły się próby, by stworzyć mapę w Minecraft. W filmie co drugie słowo pada wulgaryzm, więc ten film możesz obejrzeć tylko jeżeli masz powyżej szesnastu lat lub za zgodą opiekuna. Zapraszam do seansu.
To będzie takie dobre.
Czekaj. Jeśli jeden raz wypierdolę w kosmos. Chodź tu.
Kurwa, ja już wiem, co to jest.
<laughs> Chodź.
Ale jestem w łódce i nie będę zostało knockbacka.
No jeśli chcesz tu łódkę rozpierdolić, dlatego.
<laughs> O, ty kurwo!
No. Co kurwa.
No nie, kurwa, miał taki sam pomysł. <laughs> Ty chuju!
Ty jaki masz miecz?
Netherite.
Okej.
A czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie!
Dobra.
Dobra, już.
Czekaj, czekaj, piję, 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 piję. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Ziomek, kurwa, mówić jeszcze nie, no ja pier...
Psych, psych, psych. Ej, ale moja łódka ma mniej H P.
Kurwa, chuje mnie to.
Nie, kurwa!
A ty masz więcej, ty chuju.
<laughs>
No, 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 daje mi to, kurwa. Chodź tu, chodź tu.
What the fuck?
Czekaj, muszę do mojej, do mojej łódki wracać. Do mojej łódki wracać. Się znowu rozpierdolić. O! Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
No!
Dawaj. To kurwa! Nie dawaj, nie dawaj, nie dawaj.
Rozdymała cię, rozdymała cię! Mój trap. Nie, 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 nie! Kurwa, a ty nie masz łódki, ale ty nie masz łódki.
Teraz dwa netherite.
<laughs> Więc mnie nigdy nie dogoni.
Ja mam dwa netherite.
Szybko! O, kurwa, jak blisko było.
Kurwa, chodź tu, chodź tu chuju, chodź tu chuju. Kurwa, frizujesz się u mnie, oj. <laughs> Dobra, dzięki. Dzięki za łódkę.
No.
Oj, wej, goj, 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 goj.
Kurwa, zginiesz, zginiesz, zginiesz!
Goj, goj, Goj.
Rozdyma! Wydymaj go!
Goj, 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 goj. A co to kurwa ma być?
No ja nie mam broni! O mój Boże!
Ja tak, ja tak, ja tak.
Jakim chujem jest? Dobra, spierdalaj, spierdalaj w takim razie.
Where are you going? Gdzie ty idziesz? Anty.
Mam plan. No come on!
Tak,
Come on!
No. <laughs> Ty kurwa chuju.
L. Let's go!
Let's go. Dobra, i ty jako widzę.
L, L w Nukes oznacza porażka. Co mi?
No zaraz weź mnie, zaraz mu się pojawi tam jakiś kurwa netherite sword i wszystkim mnie kurwa zapierdoli.
<laughs> Co za chuj!
<laughs>
Ej!
Kurwa, chuj, moja rysunka, moja rysunka, nie.
No nie tepaj się do mnie!
I think this city blood is empty.
Nie! Kurwa, nie ma!
I think this city blood is epstein.
What the fuck? Co to kurwa było? Nie, narrator enabled!
No, kurwa.
A co, mieliśmy mapę budować?
Tak. Mieliśmy mapę budować. Ale chyba... Coś nie, coś nie to, słuchaj, coś nie to, ziomek.
Zapomniałem, że mob dropy są wyłączone. O nie! Random tick speed jest na zero. Nie ma jedzenia w ogóle. Ja robię survival, nie wiem czemu.
I drink soda, I eat pizza.
Gdzie jest moja łódka? A nie, to jest moja łódka. Nie, to jest twoja łódka. Co? Kurwa. Miałem jedno zadanie.
No, no, no.
Au! Lecisz w nią. Brilliant. No co?
This is not your game, kid. This is not your game. This is not, <laughs> this is not your game, kid. This is not your game.
Nie! O!
Pis odpisuje na wiadomości, a ty kurwa chuju jebany. Ty kurwa. Jak się to nazywało? Piorun. Po, po, potem po angielsku.
Piorun. Piorun.
Piorun.
Kurwa, spierdalaj.
Piorun.
Kurwa.
Oh. What the fuck? Nie! A!
Czekaj.
Co ja słyszałem?
Nie, to nie robi sensu. Nie, nic, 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 nic.
O, o, what the fuck? O mój Boże! What the fuck? Co to kurwa było? Jak ty byłeś za mną?
Czekaj. G, G.
O nie!
Ja to widzę.
Nie, ja wiem, co już chyba robisz. O!
Czy to działa?
Zaraz cię zobaczę. Zbliżasz się!
Czy ten dirt, co ty zostawiłeś, to czemu to taka dziura tam była?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie osiąguję. Kurwa.
Dlatego.
Uuu. Co za Minesweeper nowy? Who is bro? Mm.
Jak się z tym czujesz?
Spłonę.
How this cat back? Fuck!
What the fuck?
Oh fuck!
Co? Co jest kur... What? What? O, wiedziałem, kurwa. O mój Boże. No pokaż się, pokaż się zjawo. <laughs> O.
He's in shambles. Kurwa.